Tak więc z tej Anglii po półtora roku wróciłem do Berlina i od razu prawie wylądowałem w szpitalu. Interwencyjnie. No i po serii badań w tym szpitalu diagnoza okazała się poważna, że to była jakaś choroba metaboliczna związana z układem pokarmowym. I lekarze stwierdzili, że konieczna jest operacja. I nawet nie taka operacja wyleczająca, ale tylko taka hamująca chorobę, ratująca życie. Ale jakoś nie byłem tego przekonany. Wątpiłem, więc skierowano mnie na rozmowę z panią ordynator. Ale i ona nie przekonała mnie do operacji, bo trzeba mu powiedzieć, że robiła to w sposób w takim stylu, jakby nie chodziło o moje zdrowie i życie, tylko jakby chciała mi sprzedać jakiś tandetny odkurzacz. Więc moja intuicja nadal była na nie. Odmówiłem, ale nie negowałem diagnozy, jedynie postanowiłem utrzymać się przy życiu na własną rękę.